Mam tę moc, mam tę moc. Dzisiaj wylosuję kalesony. Prawda, misiu? Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest kolejny odcinek z Yandere Simulator, a dzisiaj, moi drodzy, mod Frozen. Mod, w którym będziemy Anną z Krainy Lodu. I pamiętajcie oczywiście, żeby zostawić tego kciuka w górę, jeżeli lubicie oglądać Yandere Simulator i załóżmy 3500 lajków i już w ten wtorek wskakuje kolejny odcinek z Yandere Simulator, a tymczasem klikamy sobie oczywiście New Game i tworzymy naszego idealnego, cudownego senpaja. Panie senpai, jak dzisiaj będziesz wyglądać? Miejmy nadzieję, że usunęli tutaj okulary. Nie są tutaj okulary 3D, nie chcemy ich. Absolutnie. I może na przykład zacznę sobie od koloru oczu, a więc szybciutko, pycy, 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 zamykam oczy i co dzisiaj wypadnie? Jaki dzisiaj będzie senpai? Czy będą te okulary 3D? Czy będzie jakiś wąsik dziwny? Co dzisiaj będzie? Tylko też nie chcemy tych dziwnych, nieumytych włosków senpaja, ani okularów 3D. Żadnej z tych dwóch rzeczy. I pycy, pycy, pycy wypadnie dzisiaj... Znowu niebieski senpai. Senpai z tą doklejoną brudką, wąsikiem. Bardzo brzydki wąsik, panie senpai, no ale na szczęście tak, podrap się po główce, to jest już u ciebie oczywiście standard. Ale na szczęście nie ma tych okularów 3D, więc nie jest tak źle. Napiszcie w komentarzach, czy uważacie, że ten senpai jest sexy? Pycy, pycy, pycy po naszym cudownym pokoiku. Mamy firanki z Elsą, mamy bardzo śliczną niebieską podłogę. Czy coś się zmieniło w Senpai Shrine? Absolutnie nic. Piękne łóżeczko. A może majteczki jakieś nowe? Absolutnie nie. No ale dobra, zacznijmy sobie może od majteczek z misiem. Majteczki z misiem i teraz w tym momencie wszyscy, mam nadzieję, że zostawili tego lajka i napiszcie oczywiście w komentarzach wszyscy hashtag kalesony. Po co piszemy hashtag kalesony? Żeby dać naszej, znaczy teraz Annie, żeby dać naszej Annie moc, by wylosować te kalesony. Dużą, dużą moc musimy jej przekazać, by wylosować te kalesony. I panie misiu, chodź tu. Ty również, misiu, musisz mi dać tę moc, byśmy wylosowali kalesony. No i oczywiście, żebyś ty nie wylądował na podłodze, dobrze? No, a więc szybciutko, pycy, pycy, pycy. Również pamiętajcie o jakimś super wierszyku dla naszej Yandere. Co wypadnie? Czy wypadną nam kalesony? Czy będzie tak cudownie, tak pięknie? I jeżeli wypadną kalesony, to co urhara? To w sumie nie wiem. To wy możecie wbić 4000 lajków. Jeżeli będą kalesony, no to 4000 lajków. I A miało być tak pięknie, panie misiu. Lądujesz na podłodze. Miało być tak pięknie. Jak tu ślicznie. Dzień dobry, pani Yandere. Dzień dobry. Tak, to jesteś ty? Kagiecian. Kagiecian, dobrze. Czyli nie jesteś Yandere. Wow, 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 a ty, koleżanko, kim jesteś? Czy to jest Elsa? Dzień dobry. Dzień dobry. Tak. To jest Elsa. Czy Elsa jest... Ej, ej, ej. Czy ty jesteś panią tapeciarą? Nie, nie wierzę. Nie wierzę w to, że ty jesteś panią tapeciarą, że Elsa jest panią tapeciarą. Pycy, pycy, pycy w szafeczkach, tak? Tak. Oj, nie zakrywaj się, dawaj, pokaż się, dawaj, koleżanko. Pycy, pycy, pycy. No co, nie idziesz sobie stąd. Jestem zły. Ty masz troszeczkę chyba zbyt duże ego, żeby nawet na ścianie, na filarach, kurczę, szkoły, żeby były tapety z tobą. Dobra, ja nie powinienem się wypowiadać, bo jestem na drzwiach szkoły. No dobra, pycy, pycy, pycy. Czy jakieś fajne bronie dodali? Sprawdźmy to. Czy są jakieś fajne bronie? Mamy... O, mieczor jest fajny. Dobra, przetestujemy sobie oczywiście mieczor. Na przykład na ofiarze, którą sobie zrespawnuję. Summon victim. Dobra, dzień dobry koleżanko, dzień dobry zielonowłosa koleżanko. Wow, bezduszna koleżanko, co oni ci zrobili? Czy będziesz miała jakiś słodki głosik? Chcę z tobą porozmawiać. Dobra, nie, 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 dalej jesteś bezduszna. O. A sprawdźmy, co będziesz mówiła, jak będę cały czas klikać Ctrl. Pani Anno?
Do you wanna build? Do you wanna build a? Do you wanna build a snowman? Come on, let's go and play. I never see you anymore. Come out the door. It's like you've gone away. We used to be best buddies, and now we're not. I wish you would tell me why. Do you wanna build a snowman?
Okej, czyli po prostu śpiewasz sobie pioseneczkę z filmu. No dobrze, to zaśpiewajmy ją pozostałym. Patrzcie, jak ślicznie śpiewam.
Do you wanna build a
Co to było?
Come on, let's go and play.
Co? Dlaczego mam już minus 150 reputacji? Koleżanki, ja bardzo ślicznie śpiewam. Minus 190, koleżanki, coś wam się z głowami poprzestawiało.
And now we're not.
To nie jest, kurczę, krew, to jest tylko farba, koleżanki, proszę się mnie nie czepiać.
A few moments later.
Przekroczyło już minus 1000, koleżanki, aż tak bardzo mnie nie lubicie. Minus 1000 reputacji. Idę się zamknąć w sobie. Pycy, pycy, pycy. Proszę pani, one mnie nie lubią. One wszystkie mnie nie lubią. Nawet pani nie zwraca na mnie uwagi. Dobrze, pójdę do nauczycielek. Koleżanki. One mnie nie lubią.
Dare you walk around here looking like that?
Do you think this school is a joke?
Nauczycielki też mnie nie lubią. A czy tutaj dodano coś nowego? Bo praktycznie w każdym modzie jest jakiś nowy drink. Tu chyba nie. I tutaj też nie. Mamy co? Co? To są jakieś normalne po prostu drinki? Co to jest dokładnie? Coś w rodzaju zielonych herbatek? No dobra, no to... Zielone herbatki, jesteście wolne, uciekajcie sobie, zielone herbatki. Szybciutko, pycy, pycy, pycy. Uratowałem zielone herbatki. Uciekajcie. Dzień dobry, siostrzyczko. Ja już zrobiłem jeden bardzo dobry uczynek dzisiaj. Uratowałem naprawdę dużo zielonych herbatek. A ty co dzisiaj zrobiłaś? Poza tym, że gadasz sobie z koleżankami o nie wiadomo nawet czym. Swoją drogą, dlaczego ta pyciara? Nie mogli wybrać... Proszę mi nie mrugać. Nie mogli wybrać, nie wiem, żółtowłosej. Pani ta pyciara jest zła, jest bardzo zła. Niedobra ta pyciara. Ciekawe, czy też będziesz tutaj sobie szła palić papierosy. Sprawdzimy to. Tak, tak, tak. Ja za tobą pójdę sprawdzić to. Nie rób takiej miny. Nie. Nie, nie, nie machaj mi głową. Mam tę moc. Mam tę moc i chcę dużo piątek. Dużo piątek. Proszę mi wstawić i nie pozować, proszę. Mam tę moc. Mam tę moc. Prawa autorskie mi dojebią. Pycy, pycy, pycy. Idziemy sobie szybciutko jeszcze do okultystycznego klubu. Tak, ja tutaj tylko na chwilę. Proszę nie zwracać uwagi, że wam nóż zajumałem. Szybciutko idziemy sobie w takim razie tutaj, ponieważ już nasza siostrzyczka powinna stać i sobie palić papierosy. Tak, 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 widziałem to, widziałem wszystko, wiem, że gdzieś sobie go ukryłaś. Bardzo nieładnie. Teraz mi nawet nie zapozujesz, tak? Będziesz udawać, że mnie tutaj nie ma. Bardzo nieładnie. Proszę nie bansować, kurczę, w tej ścianie. Picy, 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 ja też tak umiem, patrz. Picy, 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 picy.
Does this look like a club to you?
Nie, to absolutnie nie wygląda jak klub. To wygląda jak banda pięciu debili, którzy sobie kucają na śniegu. Mamy Elvisa, mamy kolegę, który chciał być jak Elvis, mamy kolegę, który jest nosorożcem, mamy Elvisa numer 2, a ty masz tak długie włoski jak ten. Jak ten z Króla Szamanów, nie pamiętam, jak on się nazywał. No, banda debili, którzy sobie kucnęli na śniegu. Pycy, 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 no co się patrzysz? Jestem nad tobą, patrz. Zniknąłeś. Moja zajebistość sprawiła, że zniknęliście. I dobrze wam tak. Przepraszam, przepraszam za to, co się stało. Idziemy szybciutko do pielęgniarki. Nie, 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 absolutnie. Dobra, więc moi drodzy, to było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić tego kciuka w górę. I tak jak wcześniej wspominałem, 3500 lajków i już w ten wtorek wskakuje kolejny odcinek z Yandere Simulator. A tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, hejos!